Z nami Mariusz Jurkiewicz, rozgrywający reprezentacji Polski. Mariusz, może zacznę od takiego pytania. Pamiętam, jak 3-4 lata temu w drużynie narodowej byłeś wyznaczany głównie do zadań defensywnych. No dzisiaj twoja rola wygląda już zupełnie inaczej, jeżeli chodzi o chociażby ostatni mecz z Białorusią, znakomita gra w ataku, decydująca bramka. Na pewno cieszysz się z takiego obrotu spraw.
Cieszę się, że dostaję też szansę w ataku. Mam nadzieję, że jakoś wypełniam swoje obowiązki, też nie zapominając o obronie, także cieszę się, bo dla każdego zawodnika im więcej minut na parkiecie, no to jest zawsze pozytyw.
Rok temu pamiętam, kiedy byliśmy w Hiszpanii, niefortunnie złamałeś rękę. Teraz tuż w trakcie przygotowań, przed przygotowaniami do Mistrzostw Europy również borykałeś się z kontuzją mięśni brzucha. Na szczęście odpukać jak dotąd tutaj w Danii wszystko jest w porządku, jeżeli chodzi o twoje zdrowie.
No odpukać, odpukać. Nie lubię też o tym mówić, bo to zawsze przynosi pecha trochę, ale cieszę się, że do tej pory byłem zdrowy. Mam nadzieję, że dalej tą dobrą pasę podtrzymamy.
Dzisiaj przed nami bardzo ważny mecz, bardzo trudny mecz, mecz ze Szwedami, którzy, tak jak pokazał ich mecz z Rosją, też grają falami, mają wahania formy. Jakiego spodziewasz się spotkania dzisiaj?
No bardzo ciężkiego, to na pewno, bo wiemy, jak grają Szwedzi. Mają doskonałą obronę, z czego wyprowadzają świetne kontrataki, także musimy uważać na to, bo jeżeli będziemy tracić piłki w ataku, to oni to zamienią na łatwe bramki. Musimy tego uniknąć, bo potem też potrafią kontrolować taki mecz. Mimo tego, że grają falami, to jest jednak naprawdę utytułowana drużyna, srebro z Londynu, więc to mówi wszystko.
Może na koniec jeszcze zapytam o troszeczkę inną sprawę. Wiele lat grałeś w Hiszpanii. No Hiszpanie tutaj nie prezentują takiej formy jak przed rokiem, kiedy byli właśnie gospodarzami Mistrzostw Świata. Czy oglądasz mecze reprezentacji Hiszpanii? Kibicujesz im w jakiś sposób?
Tylko widziałem urywki meczów wtedy, kiedy czas nam na to pozwalał. Natomiast jeszcze bym ich tak przedwcześnie nie skreślał. Rok temu grali doskonale, ale grali u siebie. To też jest inna rzecz. Natomiast tutaj, no jak na razie radzą sobie świetnie. Przegrali tylko z Duńczykami. Są jedną nogą w półfinale, muszą tylko postawić kropkę nad i, a wtedy no to już się różne rzeczy dzieją. Także czy trzymam kciuki? No tam mam sporo kolegów, więc trzymam za nich kciuki, ale innym drużynom tam, gdzie mam kolegów grających w innych reprezentacjach, też za nich trzymam kciuki, także nie jest jakiś mój faworyt. Ja mam nadzieję, że my dojdziemy jak najdalej, to możliwe i wtedy będę trzymał kciuki za was.
Mecz o złoto Polska-Hiszpania, czy taki scenariusz Ci się podoba?
No świetnie by było, nie ma nic przeciwko temu. Chociaż jeżeli poza Hiszpanią będzie kto inny, to też to biorę w ciemno.
Tego Ci życzę i powodzenia dzisiaj w meczu ze Szwecją.